Pojazdy prezesa, które posiadam. Limuzyna z wieżyczką, B L R S sześćset, czyli te pojazdy mam za darmo. No ponton. Nawet łódki mam parę. Teraz trzeba zadzwonić do Pegasusa. I tam będzie reszta pojazdów, które mam za darmo. Znaczy, wiadomo, to mam potem bojowe, Insurgent Pickup, limuzyna z wieżyczką, wojskowe Rhino, Czarnobob, szturmowy Buzzard, Violato i Volatus, samolot Luxor, Hydra, łodzie Sea Shark, Suntrap, Donfi, Monster Liberator, ciężarówka Brickage, Bricksville, Dune Fokker Braille, wóz strażacki Stockade.
Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you? Call again. Goodbye.
Oczywiście w, w arenie wojny mam y, pojazd Bolito, ten y, R C małe i jeszcze R C tank.